Witam na działce. Dziś odcinek odnośnie hortensji bukietowej, a dokładnie rozmnażania hortensji bukietowej, które to można powiedzieć trwa u mnie już pół roku. Jestem w trakcie przeprowadzania eksperymentu rozmnażania hortensji bukietowej i chyba już jest taki etap, że mogę się z Wami trochę podzielić tym eksperymentem. Rozmnażanie hortensji zaczęło się tak naprawdę pół roku temu, bo w listopadzie, kiedy to pobierałem pędy hortensji bukietowej na rozmnożenie, a było to dokładnie początkiem listopada. Tylko wiecie, nie chciałem za bardzo wtedy robić filmu z cyklu coś ktoś pokaże, efektów tak naprawdę nie znamy, bo tego typu filmów jest bardzo dużo na YouTubie, co rozmnażają różne rzeczy, na przykład właśnie hortensje, a tak naprawdę nie wiadomo, ile z tego się udało, ile się przyjęło i jaki jest efekt końcowy. Dlatego ja dopiero teraz, po pół roku de facto od rozpoczęcia tego eksperymentu z rozmnażaniem, pokazuję Wam ten film. Generalnie na YouTubie znajduje się dość sporo filmów o rozmnażaniu, tylko tak jak wspomniałem, efektów za bardzo nie znamy. To po pierwsze, a druga sprawa, że są to sposoby inne niż ten mój, który Wam chcę dzisiaj zaprezentować. Ja zdecydowałem się, wydaje mi się, na najprostszy sposób rozmnażania hortensji bukietowej, a mianowicie poprzez wbicie patyka w ziemię, w zwykłą ziemię, taką jaką mamy w ogrodzie czy w ogródku i nic więcej. Tak jak wspomniałem, pracę zacząłem już na początku listopada poprzez przygotowanie patyków do rozmnożenia. Wybierałem w miarę proste patyki, które ciąłem w ten sposób, że każdy z patyków miał trzy oczka. Następnie wybrałem w ogrodzie jakieś miejsce, które nie będzie mi przeszkadzać przez najbliższe pół roku, a nawet dłużej, jeśli powbijam tam patyki. Patyki wbijałem w ten sposób, że dwa oczka szły pod ziemię, a trzecie oczko wystawało ponad nią. Oczywiście zwracając uwagę, żeby wbijać to odpowiednią stroną. Następnie całość przysypałem delikatnie ziemią na okres zbliżającej się zimy i przykryłem jeszcze dodatkowo ściółką.
Dzisiaj trzynastego grudnia. Kopczyk twardy, bo minus trzy na zewnątrz.
Następnie w okolicach dziesiątego marca tego roku odgrzebałem delikatnie kopczyk z tej wierzchniej warstwy ziemi, która przykrywała to pierwsze oczko. Po odkryciu z patykami w zasadzie nic kompletnie nie robiłem, jedynie od czasu do czasu je podlewałem, żeby ziemia była tam stale wilgotna.
Efekty możecie zobaczyć teraz sami, jak to wygląda. Minął już ponad miesiąc od odgrzebania kopca, bo dziś mamy końcówkę kwietnia. Na tą chwilę mogę powiedzieć, że skuteczność tej metody w moim przypadku wynosi dokładnie pięćdziesiąt procent, bo na dwanaście patyków dokładnie sześć z nich się przyjęło i wypuściło dość ładne zielone pędy. Obstawiam, że sześć pozostałych, jak już do tego czasu nie puściło pędów, to już pewno nie puści, więc myślę, że niedługo je po prostu usunę, żeby też nie zajmowały tutaj miejsca. Oczywiście nie wiem, co jest pod ziemią, jak wygląda sprawa zawiązywania się korzenia. Na pewno patyki z hortensji bukietowej zostaną tutaj do jesieni. Myślę, że we wrześniu będę przesadzał je do donic, tak żeby rozwinęły jeszcze system korzeniowy i przezimowały w donicach, a dopiero w przyszłą wiosnę będę wysadzał je do gruntu w miejscu docelowym, gdzie będą rosły na stałe. Oczywiście film z tego też na pewno powstanie. A dziś to by było na tyle. Jeśli oczywiście filmik się Wam podobał, no to zostawcie mi kciuk w górę. Dajcie znać, czy stosujecie tą metodę rozmnażania hortensji, czy może jakąś inną i jak Wam się sprawdza. No i zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Pozdrawiam.